Chciałem mieć biznes, który robi coś dobrego. Kiedy zaczynaliśmy, nie mieliśmy biznesu, ale mieliśmy chęci. Nie było łatwo, wszyscy mówili, że to bez sensu. I mieli rację, bo faktycznie było bez sensu.
W swoim pierwszym biznesie podjąłem ryzyko. Straciłem dwieście tysięcy złotych. To bardzo dużo jak na początkującego przedsiębiorcę. Upadłem. Jednak powstałem, bo wiara we własne możliwości kazała mi próbować dalej. I dzięki tej wierze prowadzę dzisiaj z powodzeniem swoje dwa startupy.
Miałem przyjemność współtworzyć od prawie samego początku jeden z, jedno z największych przedsięwzięć polskiego internetu, czyli onet kropka p l. Z biznesem jestem związany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego.
Zawsze miałem dużo różnych pomysłów i zacząłem po prostu próbować je realizować. Nie zawsze było łatwo, ale wiele rzeczy się udało i z tego się cieszę. Życie i biznes nauczyły mnie jednego: pokory.